Alala, dobry wieczór się z Państwem. Oczywiście dosyć późna godzina zapewne, więc to oczywiście idealna pora na koopika. Tym razem jesteśmy na włoskiej legendarnej Monzy, więc oczywiście weekend, który będzie raczej pod znakiem prędkości. Oczywiście jestem z Darkowenem.
Siemka, witam.
Myślałem, że tu będzie coś więcej z twojej strony, ale zanim jeszcze przejdziemy do kwalifikacji, o dziwo tu nie ma sprintu na Monzy, co jest zaskakujące, ulepszymy sobie profil klapy przedniego skrzydełka na ryzyku, bo może na Singapur przyjdzie, a jednak na Singapur chyba ten docisk naprzód by się przydał, chociaż Singapur już jest nowy, więc tam troszkę jednak będzie więcej tych prostych, bo zlikwidowano, można powiedzieć, że dwie szykany. Ale co, najpierw Monza lecimy, tutaj trzeba pole position i P dwa i dublecik dowieść na Monzę Alfą Tauri, czemuż by nie? Wow, inna pora dnia niż tym. Czy mi R S włączyli, czy tak na Belgii zapomnieli? Nie no, Mercedes Class E Alpha Tauri. Oj, troszkę szeroko w Lesmo dwa, ale tam maksymalnie jedną dziesiątą mogę urwać. Dziewiątki mi brakuje. P siedem będę zadowolony. P dwa! To ma pole position.
Verstappen.
Tak mi się wydawało, tak mi mrygło, ale... Gdzie ja ten bolid uwaliłem z lewej strony? Jakbym, nie wiem. Rajdy uprawiał w międzyczasie. Przepustka na podium, wiadomo, najważniejsza rzecz. I przegrałem o dwadzieścia osiem tysięcznych z Maxem Verstappenem. Gdzie mój teammate? Co się stało? Force feedback?
No ja nie ścinam zakrętów, no. Po prostu. To się stało.
Uczciwie mogę powiedzieć, jeden zakręt wyjechałem troszkę...
Tak, tak, WeBbster. No.
Lesmo dwa wyjechałem troszkę szerzej. Z ręką na serduszku tylko tam pojechałem
Mhm. Tak, tak na wprost. <laughs>
w Lesmo dwa na wprost. Nie ścinam zakrętów. Ej, założę się, że ja ze ścinaniem i tak nie byłbym szybszy niż na przykład jakiś sportowiec bez ścinania. To ty nie dasz rady mnie pokonać?
To ma do rzeczy.
No to, że straciłeś sekundę chyba do mnie.
No bo mówię, no wiesz, ja jadę tak, że nie ścinam nic, no to trzy dziesiąte mniej więcej na każdym okrążeniu, znaczy na każdym sektorze.
Only a handful of tracks inspire as much adoration and nostalgia in the hearts of F one fans as this one. This historic circuit awaits you. Welcome to Monza for the Italian Grand Prix.
Gdzie można ciąć w pierwszym sektorze?
Można.
With top speeds reaching two hundred and fifteen miles per hour, only a few places can challenge Monza's crown as the
Są pierwsze, kurcze, niesnacki w Alfie Tauri.
Jakie niesnaski, proszę cię.
fastest track in Formula One.
No tak.
Hard braking zones going into the three chicanes make up the
Nie, nie.
Monza, tutaj już wypowiedź niezbyt pozytywna a propos swojego teammate'a.
majority of the eleven corners on this three point six mile circuit. Just in case the slipstream wasn't enough, two D R S zones will help encourage some close action.
Że oszukuje na limitach toru.
So with the race not far away from starting, here's what today's grid
Nie, tego nie powiedziałem, że oszukujesz.
A co?
rundown looks like. Max Verstappen put in a fantastic lap yesterday, and he'll start from pole position. And Falcon completes the front row. Moving on to the rest of the grid, we have Russell,
A co ciekawe, dwa Red Bulle z przodu.
Znaczy wiesz, ciekawe, ciekawe to jest to, że wiesz, no raczej rzadko jest tak, że ktoś y, na przykład robi czas podobny do time triala, nie?
Hamilton, Oscar Piastri, Norris, Fernando Alonso, Sainz, Perez, Bottas, Zhou, Albon,
W sesji.
A jakie ja mam na tym trialu?
Ocon, Magnussen, Stroll,
No, dużo gorszy.
Nie patrzyłem, naprawdę.
Hulkenberg, Gasly, Sargeant, Leclerc,
<laughs> Spoko.
Tym bardziej, że ten samochód już jest lepszy niż ten na time trialu.
and Green. It's almost time for those five red lights to go out then.
Ferrari, Leclerc dostał karę na Monzy.
Let's see who can prevail today.
No, historia.
Also here, of course, is Anthony Davidson. Let's talk about Falcon.
Last to first?
What do you make of their
Mhm.
Verstappen nie miał...
performance so far this season?
Well, the atmosphere within that team seems very positive at the moment.
Nie był ani pierwszy, ani drugi w ostatnich rundach. What ta się tutaj wydarzyło?
Everyone seems like they're in great spirits and having a lot of fun doing what they do, and that's definitely contributed to the performances we've seen.
Pierre Gasly jakiś taki blady u mnie. Boli brak tego, tego.
And start bringing the car up to temperature, please.
Pole position.
Get some load into the tyres and work the brakes. We want them nice and warm by the end of this lap.
No słabo przeciąłeś, no.
Ale jak ładnie...
Byś się lepiej postarał, to by było, no tam niedużo zabrakło.
Ale jak ładnie potrafi tutaj teammate'a wziąć i przed wyścigiem zbudować emocjonalnie. Słabo przeciąłeś. Idealnie, jedna dziesiąta.
Superb parking there, mate. Let's make sure we get the edge on the surrounding drivers as the lights go out.
Max, bój się, ale wystartuję, ale cię porobię.
Keep an eye on the lights. The start sequence will begin.
Medy, ale lepszy mój start. Już chyba będę pierwszy po pierwszym zakręcie. Trzeba będzie wypchnąć Verstappena. Kurczę, jak mnie docisnął tutaj. Max, odpuść. Ja wiem, że ty nie odpuszczasz, ale odpuść tym razem. My się nie zmieścimy.
No i mnie porobiło siedemdziesiąty, więc muszę używać bombać E R S, żeby chłopa nie stracić za chwilę z radaru. Tak, jeszcze mi za chwilę Mercedes będzie mnie atakować, Lewis Hamilton. Lewis, daj spokój. Nie warto, Lewis. W następnym Grand Prix zaatakujesz. Alonso trzeci. Przednie opony has been blocked. Delikatnie. <clears throat> Jaki tutaj tego. Szatański czas. Szóstki na końcu. No i Mercedes nie. Lewis, daj spokój. Nie warto. Co tam się z Russellem wydarzyło? Ja mam trzydzieści za sobą siedmiokrotnego mistrza świata, przed sobą trzykrotnego. dziesięć tytułów wokół mnie jedzie.
Nie no, to taka kanapeczka, powiem ci, luksusowa, no. Ekstremalnie luksusowa.
No nie wiem.
Taka wersja Premium Excellence.
Przyszły najlepszy kierowca w historii F jeden, a za mną obecnie podobnież najlepszy kierowca w historii F jeden.
Może kto tam stopuje?
To ja.
Piastri.
That was the fastest lap of the race.
Ty, Norris jak mnie porobił, kurna, jak dziecko w przedszkolu.
Keep this up. Well done.
Aha, dobra, oni są mega szybcy w zakrętach.
Dobra, już trochę padły opony u Hamiltona. Bottas piąty widzę.
Ty, ale coś tu się dzieje, ty. Coś tu stopuje i to ostro, chyba Bottas.
Nie, bo oni się wyprzedzają w zakrętach i tak walczą w zakrętach jak chłopie.
Dobra, Russell, ja cię biorę. No nie, no Norris mi rozwalił skrzydło.
Dislike dla Norrisa.
Czy nie Norris, tylko pla... Piastri.
Ja za chwilę do góry polecę tym samochodem.
Dobra, jadę, trudno.
Ja pierdzielę. trzysta sześćdziesiąt jechałem i wyhamowałem.
No trzysta siedemdziesiąt i odcinka mi się załączyła. I Mercedes we mnie przywalił.
No nie teraz, nie teraz S C. Please. Please nie.
Teraz, teraz.
Please nie.
Please tak.
Nie mam D R S-u!
Ideolo było.
Przecież moja ekipa jest powalona, ja muszę mieć D R S w tym momencie.
D R S will be offline. There's a fault with the rear wing system.
No chyba was powaliła, na Monzy nie mam D R S-u, kiedy mam ze sobą dwie dziesiąte Lewisa Hamiltona, przed sobą cztery dziesiąte Maxa Verstappena.
Stay out so we can work on a fix remotely.
Wy nie jesteście, kurczę, kompetentni, żeby pracować dla tego zespołu. Sabotaż. Sabotaż z garażu Darkowena.
<laughs> Jak biorę, kurde, normalnie Bottas. Nie no. Powiem ci, że bez skrzydełek ten samochód fruwa.
Nikt nie zauważył.
Czego?
A, nie widziałeś?
Nie.
A, okej. Nic się nie wydarzyło. Absolutnie nic. Wszystko się dobrze... Jedziemy. Spokojny wyścig, Monza, Grand Prix Włoch. Piękna pogoda, słonecznie.
No ale dobra, no to weź mi wytłumacz taką rzecz, dlaczego jest tak, że ja w kwalach jestem od nich wolniejszy, a w wyścigu nawet bez skrzydła jestem szybszy?
Bo w kwalach często boty są przehypowane.
Jakieś realne wytłumaczenie?
Na wielu torach tak było, jest i długo tego nie zmienili. Chyba nie zmienią. Są tory, na których po prostu je wybalansowali w końcu, a są tory, na których ich po prostu nie wybalansowali.
Battery charge is high. Let's use that over.
Ej, no normalnie odcinkę mam, no. Dlaczego?
No bo jest odcinka w tych bolidach, trzysta siedemdziesiąt chyba jeden.
No dokładnie.
Tak kojarzę. Albo jeden, albo dwa. Tam to akurat ta dwójka to rzadko wskakuje.
Kurna, stracę pytę, przynajmniej dziesięć dwanaście sekund, no ale cóż. Nie ten, znaczy w ogóle jest źle zbalansowany, tak jak ty mówisz, to ten Piastri na pewno. <laughs> Dobrze. No, wypuszczajcie mnie, panowie. Ja pierdzielę, szesnasta pozycja dopiero.
Zjazd lidera wyścigu. Czy wyjedzie on przed Lewisem Hamiltonem? To jest ważne pytanie.
Nie, no wcale ma nie wyjechać, nie?
Okay, go, go, go.
Ładny pit stop dwa trzy.
That was a fantastic stop. Faster than we were expecting.
I... I...
Pit strategy complete. See these tyres through to the end now.
I wyjeżdża przed.
Ło, prawie usnąłem na tym Grand Prix, ale zwyciężam na Monzie. Wow!
No bo to nudne tak, wiesz. Ja to tu walczę, słuchaj, wiesz, ciekawie jest.
Pobawiłem się chwilę w Maxa Verstappena. Powiem wam, nie wiem, czy taka wygrana z przewagą dwunastu sekund to tak jest fajna, czy nie. Nie wiem. Możecie ocenić. I teraz magiczne spojrzenie na Darkowena. I się nic nie wysypie, bo będzie piętnasty.
Patrz. <laughs> Patrz. Nie no już. Dobra, ja nic nie mówię. Powiem za metą. No. I się nic nie wysypało.
Takie wyścigi to ja mogę jeździć.
Dokładnie.
Jak kierowcą dnia Dariusz?
A pewnie, że tak.
So, another
Kto wybierał to?
Za uczciwość.
fantastic victory for AlphaTauri.
Mam pytanie, to fani Dariusza tylko byli na torze?
<laughs>
I oglądali
Talk to me, Az.
No tifosi w
ten wyścig?
What was it that set
końcu, no to wiesz.
Czy oni nie widzieli, kto wygrał?
them apart from the competition today?
Well, they certainly stood out as a driver with tons of
Może oni, oni kierowca
Ale
confidence on the
Alfy Tauri
co to za wygrana,
track.
pomylili.
WeBbster?
I think their ability to
Oni
Z
keep their cool,
złego zaznaczyli.
drugiego na pierwsze?
even through some of the more hectic parts of the
Proszę cię.
Ale była walka z Maxem Verstappenem, z Lewisem Hamiltonem.
race, meant they were able to capitalise on the mistakes of other drivers, giving them the opportunity to make their way to the top spot with ease.
No ale u, u mnie też była, no ale widzisz, z dwudziestego na szesnaste to jest przeskok.
I co żeś zrobił? Ja wygrałem w Alfie Tauri.
And it's time now for the podium celebrations, and how well-deserved is this one?
<laughs> I nie jesteś kierowcą dnia, no.
This is a team all about giving talented young drivers an
Takie życie.
Nie obchodzi mnie ten tytuł, za to punktów nie ma.
opportunity to race and to win.
Ustawione to.
AlphaTauri are your winners here today.
<laughs> Widać, że sprokurował, znaczy tego wziął i przekupił garaż, żeby głosowali na Darka.
<laughs> Na bank, słuchaj, naprawdę, no.
I ta ucięta Monza tam w tle.
Te walizeczki, wiesz.
Picobello.
Mhm. Jeszcze liczą hajs.
Słuchaj, jak to mówią, skilla nie kupisz.
<laughs> Dokładnie. Dokładnie.
Proszę państwa, dwanaście sekund przewagi. Słyszałem jakieś tam pomruczenia z niektórych stron, że tam limity toru, ścinasz, coś tam. Ale panowie, dwanaście sekund to choćbym miał dwanaście wyjazdów poza tor. Możecie mnie karać, mam jeszcze dwie dziesiąte przewagi.
No, to czekaj, tak za każdy wyjazd po dziesięć sekund.
Jak po dziesięć sekund? No to gdzie tu ta uczciwość?
Mm.
Aha, mówi gość, który też, mówi gość, który dostał trzy sekundy kary.
No, jak?
Wiesz co? Idę do klasyfikacji, bo...
Jakie trzy sekundy? No, nie miałem wyboru. Te trzy sekundy są do odwołania, tylko problem w tym, że nikt tego nie odwoła.
Tak, tak. Do odwołania. No właśnie, szósta pozycja z mojej perspektywy w klasyfikacji generalnej. W gonie George'a Russella wyprzedziłem Fernando Alonso, tak mi się wydaje, albo...
Goń, goń.
A w konstruktorce czwarta pozycja i raczej już do Ferrari będzie ciężko, chociaż jeszcze jest kilka rund w tym sezonie, sprinty jakieś. Może się coś ciekawego odwalić, chociaż ja nic nie obiecuję. sześć do dwóch, jeżeli chodzi o rywalizację moją z Leclerciem. Leclerc na własnym domowym, można powiedzieć to, że praktycznie, bo Ferrari to Monza to jednak tak jakby domowy tor.
No to trochę bicie dostał.
Po godzince?
Chłodzenie Ersu nam zamówię, żeby tak po Singapurze przyszło, żebyśmy się schłodzili po Singapurze.
Tak.
Dobrze? Pasuje ci? Zobacz.
Znaczy miało być tam coś odśrodkowego. Ta wytrzymałość, słuchaj, co ty chcesz, żebyśmy się rozklekotywali na każdym tym?
Co?
Z wytrzymałością słabiutko u nas.
Co wytrzymałość?
No, słabo u nas wygląda.
Jak słabo?
No słabo, najgorzej.
Dobrze jest! Przejdziemy do...
Zobacz, no osiem na dwadzieścia dziewięć.
No ale po co nam wytrzymałość? Jesteśmy szybcy.
Jeszcze nas Aston przegoni.
Kierowcy naszego zespołu, proszę, pokazuję tu klasyfikację, bo ty widzę nie wierzysz nam.
Aj tam klasyfikacja.
Wyniki sezonu. Ostatnie Holandia i Włochy zostały zdominowane przez jednego kierowcę i w Monako również wygrał kierowca Alphy Tauri.
Przestań.
Mamy trzy zwycięstwa, mamy więcej zwycięstw w tym sezonie niż Mercedes.
Ja myślę, że zespół powinien przemyśleć pakiet Aero, bo jak nie miałem tego pakietu, to byłem najszybszym kierowcą na torze. I naprawdę jechało się przyjemnie.
Widzę po wynikach dziewiętnasty szesnasty, kiedy twój teammate wygrywa.
A później, ale, ale to właśnie jak zmieniłem skrzydło, to nagle spadłem na dziewiętnaste, słuchaj. I nie mogłem ich dogonić, a tak to...
Może, może to jest jak Ferrari, ta lotka jest niepotrzebna.
Otóż to, gdyby nie ta odcinka, to ja miał z trzysta dziewięćdziesiąt na tej prostej.
Również będę skipować.
Oczywiście.
Zobaczmy, czy coś nam tutaj się uda. Wszystko na razie się udało i jeszcze, żeby te klapy weszły.
Okay, we've had the new parts come through the fabrication process.
Co się wydarzyło?
We'll have them with us for the next Grand Prix.
Ja mam wydarzonko.
A.
Nie no, przeczytałem.
Czy to jest nasz element, który dzisiaj zamówiliśmy, żeby przyszedł? Tak, to jest ten element, który przy-, miał przyjść i nie przyszedł. Więc będzie dopiero na Grand Prix Kataru. Trudno się mówi.
No ale inne rzeczy weszły.
A i tak są nasi jacyś zmotywowani. Czy my jesteśmy na równi z Red Bullem? Po tej tabelce jeszcze tego nie widać, chociaż na Monzy absolutnie zdominowałem weekend.
Ej, wcale tak nie uważam, że był beznadziejny. Był bardzo dobry. Z uszkodzonym skrzydłem dotarłem do pit stopów na pozycji czwartej. Później było gorzej. Po prostu medy ze mną nie współgrają w tej grze.
On przechodził z Ferrari, to jest ten P R Ferrari.
Nad tym musi, nad tym, nad tym trzeba popracować, moi drodzy.
Nie słuchajcie go. <laughs>
Tak jest. I tutaj się bój, WeBbster, bo ja od jutra pocę.
Dobra, to
Godzinę dziennie. Dwie godziny dziennie. Jak trzeba będzie, to trzy godziny dziennie.
może coś obiecasz jeszcze?
Że zaczniesz dmuchać, znaczy, Boże, dmuchać. No, spaliny będziesz wąchał.
No i mi się słuchawki rozłączyły w tym momencie, ja cię nie słyszałem. No nic, w takim razie skoro cię nie słyszałem, to sobie po...
Do zobaczenia w Singapurze.
No tak, do zobaczenia w takim razie i zobaczymy, kto tam wygra z kierowców Alfy Tauri, bo nie obstawiam, że ktoś inny może wygrać. Na razie, cześć, siemano.
Siema.